Cześć, drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiaj przygotowałam odcinek z serii rywalizacji zdrapek z tą samą tabelą. Zestawimy dwie sztuki magnetycznego pięć i jadę do Vegas. Spójrzcie na obie tabele wygranych. dziewięć stopni, dokładnie tych samych wysokości. I sprawdzimy, która będzie lepsza. No chyba że będzie remis, ale mam nadzieję, że coś tutaj powpada i się ładnie rozstrzygnie wynik. Zdrapki podane przez sprzedawczynię. Tutaj mam jedenastkę i dziewiętnastkę, tutaj ósemkę i dwunastkę. No i możecie obstawiać, która zdrapka wygra rywalizację, a ja zaczynam od magnetycznego. Starszej dam pierwszeństwo i szukamy piątek. Czarna daje przypisaną kwotę, niebieska daje dwukrotność. Najpierw numer jedenasty i szukamy wygranych. Mamy sześć, siedem, trzy, jeden, dziewięć, cztery, dwa, sześć, dwa, cztery, siedem, sześć i pięć. Mamy wygraną. jeden, osiem, osiem, cztery, jeden, siedem i osiem. Także fajnie, już pierwsza zdrapka daje wygrać. dziesięć złotych zwrotu. Kontrolne trzy razy S. I od razu idziemy do tej drugiej z numerem dziewiętnastym, a potem rywal. Sprawdźmy, czy tutaj też się uda. trzy, dziewięć, jeden, osiem, cztery, trzy i cztery, siedem, pięć. Patrzcie, dostałam dwie magnetyczne piątki i obie są wygrane. Oj, tutaj mamy już dwie nawet piątki. sześć, dziewięć, siedem, cztery, no czy dadzą coś jeszcze? dziewięć, trzy, jeden, sześć, osiem i siedem. Dwie piąteczki w tej zdrapce z numerem dziewiętnastym. Pierwsza daje dychę i druga dwadzieścia, trzydzieści złotych.
Kontrolne U. No także magnetyczne. Obie z wygraną. Łącznie cztery dychy mamy. Także jadę do Vegas ma ogromne wyzwanie tutaj. Zacznijmy od tej ósemki. Tutaj szukamy dolarów czarnych albo mnożących raz dwa zielonych. No, zobaczymy. I mamy tak. Mamy serce, różę, dzwon, a to było słońce, nie serce. Piłka. No powiem Wam, cieszę się, że pani mi podała zdrapki. Dobrze wybrała. I kolejna zdrapka z wygraną. Dolar. W zdrapce z numerem ósmym. Podkowa. Melon. Pik. Kolejny melon. Kawa. Biedronka. Cytryna. Kwiat. Dzwon. Melon. Ananas. Kier i ananas. Tutaj mamy jednego dolara i zaczynamy od, od trzydziestki. Jejku, ja muszę lecieć jeszcze do tej pani normalnie po jakieś zdrapki. Co za szczęśliwa ręka. trzydzieści złotych jadę do Vegas z numerem ósmym. Już jesteśmy na niezłym plusie, powiem Wam. I jeszcze z numerem dwunastym. No zobaczmy. Czy będzie remis? Czy będzie zwycięstwo jednej czy drugiej? Wiśnie, garnek i garnek. Kwiat i podkowa. No jak tutaj będzie wygrana, to wszystkie wygrają. To było coś. Piłka, karo i winogrono. Róża, podkowa, róża i winogrono. Dzwon, róża, melon, wiśnie, kawa. No ostatnie trzy szanse. Gwiazda, palma i biedronka. Dobra. Nie ma aż tak dobrze. Kontrolne różne. Także powiem Wam, wynik mnie mega, mega zaskoczył. Po pierwsze, skuteczność zdrapek. trzy z czterech wygrały. Po drugie, to, że mamy plusa. Po trzecie, to, że wygrało magnetyczne pięć, bo myślałam, że jadę do Vegas będzie szczęśliwsza. Ale zwycięstwo jest niewielkie. Tutaj mamy dychę w zdrapce z numerem jedenastym, w dziewiętnastce mamy trzydzieści, czyli łącznie czterdzieści w tej magnetycznej piątce. A tutaj w ósemce jadę do Vegas trzydzieści złotych pod jednym dolarkiem.
Także magnetyczne pięć wygrywa ilościowo, no i kwotowo. A łącznie mamy aż siedemdziesiąt złotych wygrane na czterdzieści złotych wkładu. Super plusik, trzydzieści złotych na plusie. Mega odcinek, bardzo mi się podoba taka rywalizacja. Trzeba będzie jeszcze, jeszcze zestawić ze sobą jakieś zdrapki. No, trochę jeszcze jest możliwości, także będę próbować. Cieszę się, że tak dzisiaj wypadło i mam nadzieję, że Wam również się podobało. Następny odcinek w czwartek. Zrobimy coś innego i mam nadzieję, że również fajnego. Dziękuję za Waszą obecność, kochani. Pa, pa.